Bez dostępu do wody, stłoczone w ciasnych ciężarówkach niektóre ranne po wielogodzinnej podróży. Targ w Skaryszewie od lat znajduje się pod lupą organizacji walczących z maltretowaniem zwierząt. Filmy nagrane przez działaczy pokazują przypadki bicia koni, brutalnego ładowania na nieprzystosowane do tego samochody i transportu, który nierzadko kończył się śmiercią lub okaleczeniem zwierzęcia.
Nie bij, bo filmują, nie bij, bo robią zdjęcia. Takie głosy tam słychać.
Część transakcji odbywa się nocą, by nie można było sfilmować cierpienia zwierząt.
Dla mnie to jest skandal, że nikt tam nie reaguje. Tam jest policja, tam jest powiatowy inspektor weterynarii i jego inspektorzy. Mimo to y, takie rzeczy się dzieją.
Sprawdzamy każdy sygnał, który się pojawi, który może świadczyć o tym, że nad zwierzętami ktoś się znęca. W ostatnich latach na szczęście nie potwierdziliśmy takiego procederu.
Zarzuty skierowane do nas, na, że źle traktujemy zwierzęta, pozwalamy na różne tam historie, są nieprawdziwe.
Działania wcześniejsze kolegów nie były to fachowe działania. Natomiast sukcesywnie my staramy się tam po prostu poprawić ten nadzór.
Brak kontroli paszportów, przerażone zwierzęta, ludzka agresja. Taki obraz Skaryszewskiego Targu Koni przedstawiły posłom Parlamentarnego Zespołu Przyjaciół Zwierząt organizacje prozwierzęce. Posłowie zadeklarowali, razem z fundacjami pojawią się na najbliższym targu w Skaryszewie.
Zrobię wszystko, aby ten targ tegoroczny wyglądał w sposób cywilizowany, żeby nie dochodziło do niegodziwości wobec zwierząt.
Hanna Lis, dzień dobry. No właśnie, Skaryszewski Targ Koni. Dla innych stara, dobra tradycja. Dla jednych stara, dobra tradycja, dla innych synonim okrucieństwa i bestialstwa. Do tych ostatnich z całą pewnością zalicza się mój gość, pani Scarlett Szyłogalis, założycielka i prezes Fundacji Tara, której misją jest um, ratowanie koni, opieka nad nimi. E, no, co takiego dzieje się na, na tym targu w Skaryszewie, że pani najchętniej zamknęłaby rzecz na kłódkę, na zawsze?
Mhm. No przede wszystkim odbywa się tam jawne łamanie prawa. Musimy zacząć od tego, że Urząd Miasta i Gminy w Skaryszewie nie ma zezwolenia na prowadzenie masowej um, imprezy i na prowadzenie targu, targowiska. Czyli Urząd Miasta w Skaryszewie nie obowiązują, nie obowiązuje prawo, ani żadne prawne zapisy.
No właśnie, ale co się dzieje na tym targu? Ponieważ ja na stronie internetowej czytam, że jest to największy w Polsce, a być może w Europie, jarmark koni pociągowych i roboczych. Tam nie ma mowy o koniach na rzeź.
Tak, nie mówi się o tym. Od wielu lat bardzo często słyszeliśmy w różnych mediach, że cieszmy się, bo raz do roku przyjeżdżają kupcy z zagranicy, żeby kupować nasze koniki, a one szczęśliwe sobie...
I że to są koniarze, a to są raczej...
Tak. A to jest wszystko farsą, to jest nieprawdą. Prawda wygląda całkiem inaczej. Większość koni zgromadzonych w Skaryszewie jedzie na rzeź.
Większość, to znaczy jaki to jest odsetek zdaniem pani?
Dwa lata temu dwa i pół tysiąca koni było na tym targu. W tamtym roku też spokojnie ponad dwa tysiące koni. Najgorsza rzecz odbywa się niestety nocą, po ciemku.
I pani mówi, że większość tych koni jedzie na rzeź. To nie są konie ani pociągowe, ani robocze, ani tym bardziej konie używane w jeździectwie, tylko są konie, które za przeproszeniem idą na, na, na parówki, bewsztyki.
Większość. Tak, tak. One jadą do włoskich rzeźni. Nie na wycieczkę, tylko <laughs> jadą po prostu na rzeź. Ich gehenna zaczyna się już na terenie naszego kraju, ponieważ te zwierzęta nie są pojone, nie są karmione. No chyba że handlarze już się zaopiekowali odpowiednio, czyli celowo wkładając im węża do nozdrzy, pompują wodę, żeby więcej ważyły. Ale wtedy taki koń nierzadko nie ma już szansy dojechać do Włoch zdrowy, cały, w dobrym stanie.
A pani mówiła, że te, że te targi, część tych targów odbywa się nocą właśnie dlatego, żeby na przykład państwo nie mieli szansy sfilmowania tego, co tam się dzieje, tak?
Tak, ponieważ rano jak wszyscy przyjeżdżają na tak zwany jarmark, aczkolwiek jest to targ i jest to targowisko, jak ludzie przyjeżdżają, kupcy, no to widzą, wszystko, wszystko wygląda w miarę normalnie, w miarę normalnie.
Mhm.
Natomiast nocą odbywa się horror po ciemku, w błocie. Tam nie ma y, odpowiednich ramp załadunkowych, y, nie ma miejsc do pojenia koni, y, nie ma oświetlenia, teren nie jest utwardzony i teren nie jest ogrodzony. Czyli generalnie nie wiemy, co to jest. W polu.
Burmistrz Skaryszewa napisał na stronie internetowej Skaryszewskich Wstępów takie oto oświadczenie, gdzie czytamy między innymi, że od trzech lat nie było żadnego zgłoszenia do organów ścigania lub służb weterynaryjnych o znęcaniu się nad końmi lub złych, złym ich traktowaniu podczas wstępów. Pa- Państwo nie, nie składali takich doniesień?
A nie tylko my składaliśmy, wiele innych organizacji również składało doniesienia. Nie szukajmy daleko.
Do organów ścigania, rozumiem, na policję, tak?
Oczywiście, że tak.
Czyli rozumiem, że burmistrz oświadczając to, co oświadczył, mija się po prostu z prawdą.
Mija się z prawdą. Choćby w tamtym roku poszły zawiadomienia do wszystkich odpowiednich służb. Nawet Fundacja Tara miała spotkanie tu, na miejscu, w Warszawie, gdzie z Głównym Inspektoratem Transportu Drogowego, z policją, z weterynarzami kraju, z głównym weterynarzem kraju toczyły się rozmowy, jak pomóc tym zwierzętom i nazwijmy to, ucywilizować największe targowisko w Polsce, skąd ruszają transporty koni na rzeź.
trzydzieści pięć tysięcy polskich koni rocznie wyjeżdża, nie tylko ze Skaryszewa, ale z rozmaitych targów, bo to nie jest jedyny targ i to nie jest jedyny ten, taki problem. Za granicę. Ja rozumiem, że państwa takim celem jest to, żeby w ogóle zdelegalizować, jak rozumiem, eksport koni na, na rzeź.
To znaczy tak, konie są zwierzętami szczególnymi, są to bardzo inteligentne istoty. Oprócz tego my ludzie sami um, mówimy, że, że to są nasi towarzysze od wielu lat. Koń zapisany jest bardzo mocno w polskiej historii e, i choćby najbardziej znaną e, bronią polską to jest przecież kawaleria. Tak mówi nam historia.
Fantastyczne tradycje jeździeckie, a jednak no to, co dzisiaj się dzieje, troszeczkę, powiedziałabym, odbiega od tego wizerunku Polaka koniarza, prawda?
Tak, no, walczymy o to, żeby w ustawie dotyczącej praw zwierząt powstał zapis koń jest zwierzęciem towarzyszącym. I to będzie, powiedzmy, tylko postawienie kropki nad i, ponieważ koń już od dawna jest zwierzęciem towarzyszącym, a przykładem ogromnym tego jest choćby to, że my ludzie oddajemy pod opiekę koniom choćby nasze dzieci niepełnosprawne. Dlaczego tak bardzo ufamy tym zwierzętom, że co, nie skopie, nie odgryzie paluszków? Dzieci niewidome widzą rękoma. Jestem hipoterapeutą i wiem, jak, jak to się odbywa. Dzieci um, ufają tym zwierzętom, a konie opiekują się właśnie naszymi dziećmi.
Pani Scarlett, pani jedzie, kończąc już zupełnie, pani jedzie, rozumiem, w, w tym roku, jak co roku do Skaryszewa. Nie boi się pani? Wiem, że kilka lat temu została pani, zdaje się, pobita.
Tak, i to nie działo się wtedy w nocy, tylko w ciągu dnia. Bardzo duża grupa handlarzy końmi nie życzyła sobie kamery w, mojej, w moich rękach, w związku z czym za tirem, gdzie były już załadowane konie na rzeź, panowie mnie dopadli i krótko mówiąc wbili mnie w ziemię swoimi nogami.
<clears throat> Scarlett Szyłogalis była moim i państwa gościem. Ja mam nadzieję, że obecność polityków, posłów z Parlamentarnej Grupy Przyjaciół Zwierząt zapobiegnie choćby takim sytuacjom, oby też udało im się, no, przynajmniej na początek ucywilizować targ koni w Skaryszewie.
Tak jest, a najważniejsze, żebyśmy my wszyscy tutaj, e, kochający konie, jedźmy do Skaryszewa. Wszyscy stańmy w obronie koni. Ja tam będę i proszę, jedźmy razem.
siedemnastego lutego. Dziękuję bardzo.